Witajcie serdecznie. Ostatki lata, a formalnie rzecz biorąc drugi dzień astronomicznej czy kalendarzowej jesieni. Jeszcze nas atakują komary. Ze mną jest Rafał Dubiejko, prezes Fundacji Naszpikowani. Witam Cię, Rafale.
Witam wszystkich.
Słuchaj, e, niedawno ostatni nasz materiał na, na łamach Dzień Dobry Białystok był o Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa. I tam też napomknęliśmy, że R C K I K też wprowadza do bazy danych szpiku kostnego. Powiedz mi, okej, dobra, czym wy się zajmujecie?
Na chwilę obecną no, zajmujemy się bardziej pomocą podopiecznym, prawda, czyli dzieciom chorym i dorosłym na białaczkę. Początkowa działalność, tak jak mówisz, polegała na, no, może nie namawianiu, ale to zachęcaniu i uświadamianiu ludzi i rejestracji nadawców szpiku. Tak jak mówisz, Centrum Krwiodawstwa ma swój rejestr, rejestruje jak najbardziej. My na chwilę obecną od tego odeszliśmy i bardziej skupiliśmy się na, na naszych podopiecznych, których na chwilę obecną no, mamy już pięćdziesięcioro pięcioro, czyli jest duża gromadka osób, którymi trzeba niestety się zająć i pomóc.
No właśnie, ponad pięćdziesiąt dzieciaków, tak, bo zajmujecie się dziećmi przede wszystkim.
Tak,
A jesteście fundacją tutaj stąd, z Białegostoku. Tam kiedyś rozmawialiśmy, mówiłeś, że, że macie też podopiecznych z Polski.
tak, mamy podopiecznych spod Bydgoszczy, z, w związku z tym, że no, wspieramy tam oddział, gdzie nasze dzieci jeżdżą na przeszczep i również tam e, trafiają osoby, no, parę, może nie dziesiątki nie mamy, ale z Bydgoszczy, z okolic Torunia. Mamy z Rzeszowa, no i mamy jednego chłopca też z Ukrainy, który jest naszym podopiecznym.
Powiedz mi, bo temat białaczki przewija się przez długie lata, był trochę takim tematem tabu. Nie mówiło się głośno o tym. W tej chwili temat się zrobił troszeczkę głośniejszy. Wiemy, jak można pomóc takim dzieciom. Wy wiecie. Powiedz, gdzie tkwił problem? Czemu się o tym nie mówiło? Czy to była kwestia tych dawnych czasów? Bo no nie wierzę, że białaczki nie było i się pojawiła, pojawiła nagle, nie wiem, w latach dziewięćdziesiątych.
Nie, białaczki były. Ja pamiętam, miałem siostrę cioteczną mam, która bodajże ponad trzydzieści lat temu chorowała i na szczęście żyje. E, problem tkwił w tym nieświadomości przede wszystkim. E, wiadomo, e, przeszczepy. E, temat bardzo trudny do wytłumaczenia ludziom. Często kojarzy się im to z jakimiś tam operacjami, wycięciem narządów, bądź nie wiadomo, czy potem uszczerbku na zdrowie.
A tak nie jest, wystarczy naprawdę drobna, drobna ingerencja, czyli tam pobór komórek i, i, to, i to tyle na chwilę obecną. Temat był gdzieś tam może na bok, może nie spychany, ale nie wiem, jak, jak to, jak to tutaj wytłumaczyć. Mało, mało pokazywało się tego, prawda? Mało, mało było polskich rejestrów, było to wszystko gdzieś tam scentralizowane, otworzyły się te jak gdyby no prywatne, może nie prywatne, no jakieś tam e, te rejestry, które tak, tak, które e, no, zaczęły też jak gdyby wykonywać tą pracę.
Tak gryzą nas, dlatego my się trochę tutaj odganiamy.
E, zaczęły się skracać, no, z tego, co my widzimy na chwilę obecną, te całe procedury, prawda? My też jesteśmy, <laughs> my też jesteśmy tutaj, żeby tym pacjentom pomóc, jak najszybciej tego dawcę znaleźć, e, często też omijając te procedury szpitalne, prawda, czyli może to...
Czy szukacie gdzieś, nie wiem, w sektorach prywatnych?
Znaczy może nie chodzi o sektorach prywatnych, tylko e, procedura w szpitalu jest no, dość, dość długo, prawda, czyli od momentu tam badań do, do zlecenia, przeszukania bazy, no to troszeczkę trwa. My jesteśmy w stanie tak trochę nieoficjalnie pomóc no, w ciągu trzech, czterech dni wiedzą, wiedzieć, czy, czy ten dawca jest, czy nie i czy należy jakąś tam akcję robić, czy, czy spokojnie rodzina może, może czekać na badania potwierdzające.
No dobra, bo e, tak się dziwnie zdarzyło trochę, że akurat mój serdeczny kolega Gabryś, pozna, pozdrawiam cię serdecznie, e, facet trzydziestoletni w sile wieku. E, okazało się, że właśnie ma białaczkę. Na szczęście, o ile mi dobrze wiadomo, e, wszystkie, że tak powiem, parametry krwi pomału windują w górę, czyli, czyli idą ku, ku normie, czyli ta chemia daje, zdaje egzamin. Rafał, jak to wygląda? Dobra, załóżmy, my mamy takiego małego Adama Kowalskiego, przysłowiowego, okazuje się, że ma białaczkę, źle się czuje, idzie do lekarza, okazuje się, że ma białaczkę. I co tacy rodzice mogą zrobić?
Tacy rodzice przede wszystkim no, muszą zaufać lekarzom, to jest przede wszystkim i nie ma co ukrywać, no, zgłosić się nawet i do nas, prawda, czyli my, my staramy się jak gdyby no, współpracować, tak jak, tak jak mówię, z lekarzami tutaj. Chcemy, no, żeby, żeby ta, ta rodzina od początku jak gdyby diagnozy, wiadomo, to jest szok, jak na chwilę obecną, no, jest świadomość ludzka na, na takim, na takim poziomie, że dla ludzi to jest no, wielki szok. Dowiaduje się, że dziecko jest chore na białaczkę, automatycznie im się to kojarzy z wyrokiem śmierci, prawda, z, z, z tą wielką tragedią, gdzie po dwóch, trzech tygodniach taka rodzina, przybywając na oddziale, prawda, mając kontakt z, z innymi rodzinami, którzy, którzy, które przez to przechodzą, tak, tak, pomału zaczyna się oswajać z tą myślą i, i następuje taki spokój.
Przychodzą to.
I my staramy się właśnie jak najszybciej w takiej rodzinie ten spokój wprowadzić, czyli tam no, rozmowę z psychologiem, z lekarzami, jakieś tam badania, Zadbać o, przede wszystkim o zdrowie psychiczne na samym początku.
Mhm.
Nasz psycholog stara się o to, o to zadbać, plus, e, tak jak mówię, kontakty czasami udostępniamy, prawda, osób, które już jakby przeszły przez to, czyli tak, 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 przeszły już tą całą drogę leczenia, przeszczepu, wszystko wytłumaczyć, wyjaśnić obawy.
I mogą psychologicznie tam wesprzeć, psychicznie.
One jakby z autopsji no same wiedzą i takie środ-, tworzy się takie środowisko, no, no taka, <laughs> można powiedzieć, jedna wielka rodzina tych osób, których, których to do, do, dotknęło.
Często jest inaczej, jak często zdarzają się takie przypadki, że tacy ludzie jednak są w tak słabi psychicznie i inaczej tak choroba dziecka ich przytłacza, że, że nie dają sobie pomóc i, i, i się zamykają w sobie? Są takie przypadki?
Raczej powiem tak, wśród zachorowań dzieci, prawda, czyli rodzice, rodzice tutaj z kolei są no bardzo tacy mocni, starają się o te dzieci walczyć, prawda, czyli tutaj nie ma takiego większego problemu. Gorzej jest u dorosłych, prawda, czyli tam osoba dorosła, czyli no, osiemnastolatkowie nawet są, prawda, czyli tam dwudziestoparolatkowie, często się załamuje i nie, nie szuka jak gdyby pomocy, myśląc, no, zdając się na tych lekarzy, wiadomo, musi stać, ale e, nie zadba o swoją psychikę, czyli no, podupada, wiadomo, psychicznie i podupada w tym momencie też i zdrowie.
Słuchaj, bo tak, no wiadomo, wy wprowadzacie tam, pomagacie znaleźć dawcę, jeżeli, tak jak wspomniałeś, jeżeli nie ma tego dawcy, taka, taki, taki Adaś musi sobie na to, na takiego dawcę poczekać. Wszyscy mamy nadzieję, że dawca się znajdzie. Wy pomagacie takim ludziom, organizując różnego rodzaju festyny i zbierając środki finansowe. No właśnie, po co? Po co są te pieniądze?
Pieniądze, które zbieramy, wiadomo, przeszczep jest na chwilę obecną refundowany, ale wszystkie jak gdyby, e, zaczynając od, od kosmetyków, prawda, po mm, leki, e, czy probiotyki, czasami wymagają specjalistycznego żywienia.
Mhm.
My jak gdyby wszystko to refundujemy. Czasami są to dojazdy, bo ci nasi podopieczni nie są z samego Białegostoku, prawda? Dojeżdżają z Suwałk, z Łomży, gdzieś z Miastkowa, z, z różnego naszego województwa i każdy ten wyjazd no, praktycznie kosztuje tą rodzinę.
Mhm.
Wiadomo, raz, że takie dziecko w rodzinie no, wprowadza, no niestety, ale taki rygor, że często jeden z rodziców zostaje w szpitalu, drugi albo pracuje, albo musi zająć pozostałymi dziećmi.
No tak.
Zaczyna się taka no, troszeczkę sytuacja tworzyć taka patowa, gdzie często ten rodzic ma ograniczoną możliwość pracy. Wtedy staramy się ich wspierać, czyli zaczynając tam od remontów, prawda, czasami zdarzają się naprawy samochodów na te dojazdy, refundacja leków, tak jak mówię, przy, przy tych, przy tych chemiach, wiadomo, organizm jest osłabiony, trzeba jakoś go wzmocnić. Te rzeczy nie są jak gdyby refundowane. No to wszystko, wszystko to jak gdyby u nas mają. W momencie jechania na przykład na przeszczep do tej Bydgoszczy my e, zapewniamy mieszkanie, prawda, czyli tam cała rodzina się przynosi na te dwa, trzy, czasami cztery miesiące.
Mhm.
E, ma wtedy wynajęte przez nas mieszkanie, w którym tam rodzice mogą na, naprzemiennie sobie przenocować, wyprać rzeczy, tam wiadomo, odpocząć. Czasami też jadą z drugim dzieckiem, prawda? No i no to wszystko jest potrzebne, a, a przeszczep jak gdyby nie jest końcem leczenia. Taki pacjent jeszcze no, pięć lat musi pozostawać pod obserwacją, bo dopiero po pięciu latach jest uznany za całkowicie zdrowego.
Czyli gdzieś to, gdzieś to cały czas zagrożenie jest i, i, i może, bo no ta, każdy przeszczep może zostać przez nasz organizm odrzucony, również przeszczep szpiku.
Tak, tak, no wiadomo jak jest z przeszczepem, czasami, czasami organizm odrzuca. My też często tutaj naszym podopiecznym e, też no właśnie opłacamy leki, które e, jak gdyby niwelują e, te odrzuty.
Odrzuty.
Tak, a bądź też no, ostatnio płaciliśmy właśnie za lek naszej podopiecznej e, przeciwwirusowy, który jak gdyby miała pierwszy, miając pierwszy przeszczep, e, no, łapiąc wirusa, jak gdyby no, miała nawrót choroby. W tej chwili dostała taki specjalistyczny lek, który nas też sporo kosztował przez parę miesięcy i no, przeszczep na chwilę obecną no, jest, jest, się przyjął.
No, te komary, słuchajcie, się na nas uparły dzisiaj. E, chyba czują, że rozmawiamy o krwi. <laughs> E, Rafał, czego wam w tej chwili tak najbardziej potrzeba? W czym na przykład nasi widzowie mogliby wam jako fundacji pomóc?
Znaczy ogólnie nam potrzebna jest pomoc, wiadomo, nie ma co ukrywać, finansowa to, to tak jak w każdej fundacji, prawda? Każdy, dochodzą nowi podopieczni, którym od samego początku zapewniamy pomoc. Nie, nie czekamy, aż ktoś nazbiera na swoim subkoncie. Wiadomo, w jaki sposób tam zabezpieczamy ich od, od początku. jeden procent, wiadomo, spływa. To też jest, też jest jakiś kawałek, tak, ale no tak na chwilę obecną, no, licząc to, zabezpiecza nas na, przy tej ilości podopiecznych na pół roku, siedem miesięcy maksymalnie.
Jakiś kawałek pieniądza. Mhm.
Pozostałe pół roku, pięć miesięcy musimy niestety, ale wypracować na te, typu festynach, koncertach, na jakichś takich różnych akcjach, prawda, licytacjach.
Słuchajcie, więcej się dowiecie na, na fanpage'u Naszpikowani, na stronie internetowej, bo taką posiadacie, na Instagramie.
W Instagramie.
Ja zachęcam, przede wszystkim zachęcamy do jednej ważnej rzeczy. Rejestrujcie się w bazie danych Szpiku, e, dlatego że o tym niejednokrotnie już mówiłem, niejednokrotnie apelowałem. Apelujemy po raz kolejny.
Tak, apelujemy.
Żebyście zapisywali się na tych dawców, bo cały czas brakuje, wiadomo, młodsze pokolenia wchodzi w to pełnoletność i, i młodszy dawca tak, i młodszy dawca tak, a, a nas, naprawdę nasze polskie rejestry, na przykład ten, z którym my współpracujemy, jest no, bardzo dobrym rejestrem.
I może, może się wpisać.
W, trzy lata temu, bodajże, bo cztery, był drugi na świecie pod względem doboru dawców Medigen.
Hmm.
I warto, naprawdę warto, to są bardzo skuteczni ludzie, którzy no, dobierają bardzo, bardzo dobrze tych dawców i, i praktycznie wyleczalność u dzieci jest dziewięćdziesięcioparoprocentowa, gorzej u dorosłych. No i jeszcze tutaj apeluję też do dorosłych, żeby no, zgłaszali się do nas, bo tak jak z dziećmi nie ma problemu, dzieci, rodzice bardzo chętnie tam się zgłaszają, tak tych dorośli no, nie szukają, mimo że dorosłych jest zachorowań paręnaście razy więcej niż dzieci.
Mhm. No właśnie, słuchajcie, bo y, y, kiedyś rozmawialiśmy z przedstawicielami y, Strażacy Wspólnie Przeciwko Białaczce i tam Ela nam opowiadała, że to nie jest bolesne, dawca szpiku nie cierpi. Y, to jest kwestia albo pobrania krwi, co najwyżej pobrania szpiku kostnego z talerza biodrowego. To jest naprawdę pikuś. Taki dawca, dawca, że tak powiem, później od razu, że tak powiem, się regeneruje i, i, i migiem zdrowieje. Mało tego, jest już ma jakieś tam z tego powodu e, przywileje, e, podobnie jak zasłużony honorowy dawca krwi. Wszystkim się, e, o wszystkim Wam tutaj znajdziecie sobie o wszystkim linki. E, my uciekamy z Rafałem, bo nas komary zeżrą. E, no cóż, dziękujemy Wam bardzo. Trzymajcie się ciepło. Maciek Berger, hej.
Do zobaczenia.